Nasz program jest rekomendowany dla liderów. Co to oznacza? To oznacza, że staramy się rekrutować osoby, które już osiągnęły sukces zawodowy, zbudowały organizacje, rozwinęły istniejące firmy, są właścicielami startupów. Osoby, które już przewodzą organizacją. Wartością naszego M B A jest to, że my damy im narzędzia, wiedzę, inspirację do tego, żeby dalej się rozwijać. I może trochę paradoksalnie, żeby budować zespoły, które będą w stanie dalej rozwijać te organizacje, zmieniać, y, istniejące firmy, dlatego że we współpracy zespołowej jest olbrzymia wartość, którą potrafimy otworzyć, potrafimy zbudować podczas naszego M B A. Dlatego mocno wierzę w to, że to właśnie nasze M B A jest przygotowany, zaprojektowany dla liderów.